Nie pytaj mnie,
Znów rocznica, nie taka radosna, chociaż jakieś przebłyski są święta. 13. Zawsze jest wiosna, nawet w grudniu. Kto dziś to pamięta? Każda inna wizja dziś lepszą jest w ich świecie. Tak mają w swej pozie. Siedzą stare pierdoły i pieprzą. Wiedzą, o czym pieprzą? Być może. Ktoś z nich może i muchę wziął, zabił. Muchy nawet dwie, gdy niedziela. A naprawdę tak? Trzymał karabin? Kiedykolwiek wziął go i strzelał? On dziś strzela. Odważny on wielce. Prawie Bóg na sejmowej ambonie. Ale gdyby celował wprost w serce, spust nacisnął i serca to koniec.
Śmiertelny mur skutecznie dzieli nas. Ja mam swój mózg, ty też swój rozum masz. Nie pytaj mnie, wiem tyle co i ty. Poganiam dzień i nie śni mi się nic.